Konnichiwa! Dzień dobry. Samolot Biblioteki Online wylądował w stolicy Japonii, Tokio. Pokonaliśmy w powietrzu około 8600 km. Lot z Warszawy trwał 10,5 godziny. W związku ze zmianą strefy czasowej przestawiamy zegarki o 7 godzin do przodu. Japonia to państwo wyspiarskie. Składa się z 6852 wysp. Aż 97% powierzchni kraju kwitnącej wiśni stanowią cztery główne wyspy. Hokkaido, Honsiu, Shikoku, Kyushu. O Japonii mówi się, że jest położona w tak zwanym pierścieniu ognia. Leży na styku czterech płyt tektonicznych, jest więc bardzo narażona na trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów i fale tsunami. Rocznie ziemia trzęsie się tam nawet kilka tysięcy razy. Ale zdecydowana większość tych niepokojących zjawisk jest na tyle słaba, że rejestrują je tylko czułe sejsmografy. Co kilka lat trzęsienia ziemi mają jednak charakter katastrofalny. Podwodne trzęsienia ziemi przyczyniają się do powstawania wielkich fal osiągających nawet kilkadziesiąt metrów wysokości. Japonia jest zdominowana przez góry i wyżyny. Stanowią one 90% powierzchni kraju. W kraju kwitnącej wiśni jest aż 160 wulkanów, w tym 80 czynnych. Najwyższy szczyt to czynny wulkan Fuji, 3776 metrów. Uważany za jedną z najpiękniejszych gór świata. Za tydzień Fuji będzie głównym tematem kolejnego odcinka naszego cyklu podróżniczego z krainy książek w daleki świat. Jednym z najważniejszych wydarzeń w Japonii jest co roku Hanami, czas, kiedy kwitną wiśnie, przeważnie na przełomie marca i kwietnia. Drzewa wiśniowe są jednym z symboli tego kraju. Rozkwitowi towarzyszy festiwal Ume Hanami.
Rodziny i przyjaciele organizują pikniki, spacerują razem po parkach i podziwiają piękno przyrody, którą uważają za bardzo istotny argument do czerpania radości z życia. Wiele osób zajmuje najlepsze miejsca w parkach na kilka godzin, a nawet na kilka dni przed początkiem kwitnienia. W nocy wiele parków jest rozświetlonych lampionami. Miliony Japończyków śledzi podawane przez agencję meteorologiczną i media prognozy początku rozkwitania wiśni. Pierwsze wiśnie kwitną zawsze na wyspie Okinawa. Kimono to tradycyjny japoński strój zakładany głównie na różne uroczystości. Jest niewygodny, a do jego założenia potrzeba wiele czasu i pomocy innych osób. Jest też drogi. Razem z wszystkimi elementami i dodatkami kosztuje, w przeliczeniu na naszą walutę, nawet ponad 20 tysięcy złotych. Porównajmy teraz Polskę z Japonią pod względem powierzchni i liczby ludności. Powierzchnia Japonii jest większa o kilkadziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, ale mieszka tam aż 3 razy więcej osób. A teraz porównajmy stolice. Tokio jest 4 razy większe od Warszawy, ale mieszka tam 7 razy więcej osób. To największe miasto świata. Opowiemy o nim za 2 tygodnie. Dowiecie się m.in., na czym polega praca upychacza. Według danych Organizacji Narodów Zjednoczonych i Światowej Organizacji Zdrowia średnia długość życia Japończyków jest najwyższa na świecie – 83 lata. W Polsce 77 lat. W czym tkwi sekret długowieczności? Rozwiniemy ten temat w odcinku, który opublikujemy za 3 tygodnie. Japońską walutą jest jen. 100 jenów to około 3 zł i 40 groszy. Na koniec anegdota związana z tym, że wchodząc do japońskiego domu koniecznie trzeba zdjąć buty i wejść boso lub założyć kapcie. Jako podpowiedź służą podwyższenia podłogi. Podwyższenie 15-centymetrowe oznacza zdejmij buty i załóż kapcie.
A podwyższenie 5-centymetrowe? Wejdź bez kapci. Podobno nawet nieliczni złodzieje, Japonia należy bowiem do państw o najniższym poziomie przestępczości, kiedy się włamują, to przed wejściem do domu zdejmują buty i wchodzą boso. W kolejnym odcinku cyklu podróżniczego Z krainy książek w daleki świat zdobędziemy wulkan Fuji, a także odwiedzimy park, w którym żyje ponad 1500 makaków.